Jest piątek, 23 maja, Agnieszka Giesze, dzień dobry. Zapraszam na program Dzieje się w Kaliszu, a w nim budowa nowej siedziby Filharmonii Kaliskiej jest ważny krok w tej sprawie. Kalisz gospodarzem Forum Rozwoju Wielkopolski Wschodniej. 300 tysięcy złotych na inwestycje dla małych Kaliszan i zaproszenie na Miejski Dzień Dziecka. Akumulacje rozstrzygnięte, do kogo powędrowały wyróżnienia i nagrody? A oto szczegóły. Uznana, będąca naszą wielką dumą, Filharmonia Kaliska nigdy nie miała i wciąż nie ma własnej siedziby, optymalnych, godnych warunków do ćwiczeń i koncertowania. To chce zmienić prezydent Krystian Kinastowski, który obiecał budowę kompleksowego obiektu przy ulicy Majkowskiej. Kilka dni temu w ratuszu przedstawiono najnowsze informacje w tej sprawie.
Nowa jakość dla kultury w Kaliszu. Prezydent Krystian Kinastowski powołał Komitet Honorowy Budowy Siedziby Filharmonii Kaliskiej. To symboliczne wsparcie dla jednej z największych miejskich inwestycji ostatnich lat. Obiektu, który ma powstać przy ulicy Majkowskiej i stać się sercem wydarzeń artystycznych i edukacyjnych.
Które swoją wiedzą, doświadczeniem i autorytetem będą wspierać władze Kalisza w budowie tego obiektu. Myślę, że ich obecność w Komitecie Honorowym świadczy o tym, że taki budynek jest tutaj w Kaliszu bardzo oczekiwany i bardzo potrzebny. W założeniu ma być to budynek wielofunkcyjny, który oprócz tego, że będzie domem dla naszej fantastycznej orkiestry, która, jak Państwo wiecie, świeci triumfy nie tylko w kraju, ale również i na świecie, a nie ma swojego obiektu, można powiedzieć, że na co dzień funkcjonuje w takich bardzo niekomfortowych warunkach, bo po prostu jest nie u siebie i to na dłuższą metę no, powoduje no, wiele, może nie konfliktów, ale takich trudności na co dzień. Także oprócz tego, że będzie to obiekt, który będzie służył Filharmonii, będzie również no, takim super nowoczesnym centrum, również konferencyjnym. Będą mogły odbywać się w tym obiekcie również inne wydarzenia.
Członkami komitetu są profesor doktor habilitowany Krzesimir Dębski, kompozytor, dyrygent orkiestrowy, wirtuoz jazzowy, skrzypiec i pianista, Judyta Fibiger, reżyserka, pisarka, producentka, wiceprezes zarządu Stowarzyszenia Polskich Stroicieli Fortepianów, Profesor doktor habilitowana Ewa Iżykowska-Lipińska, sopranistka, wykładowczyni, aktorka. Profesor doktor habilitowany Zbigniew Raubo, pianista i pedagog. Anastazja Simińska, aktorka teatralna, wokalistka, trenerka wokalna. Mieczysław Szczęśniak, wokalista, kompozytor, autor tekstów. Barbara Wypych, aktorka teatralna i filmowa. I Bartosz Zaczykiewicz, reżyser teatralny, dyrektor Teatru imienia Wojciecha Bogusławskiego w Kaliszu.
Czuję się zaszczycony, że zostałem zaproszony do tak szacownego grona i żebym wziął udział w takim wspaniałym projekcie. Naprawdę rzeczywiście miasto Kalisz ma takie tradycje i takie wspaniałe osiągnięcia i taki potencjał zdolnych ludzi, że rzeczywiście Filharmonia, myślę, jest wspaniałym celem, który wyzwoli aktywności artystyczne jeszcze większe niż dotychczas.
To są poważne drzwi do rozwoju, do rozwoju miasta, a jeżeli uda się architektonicznie, to jak Szczecin będziemy mogli cieszyć się jakąś nagrodą za architekturę. Tutaj pan prezydent pewnie zadba. Ale przede wszystkim to, co spotka ludzi, którzy są z Kalisza i z całego byłego województwa kaliskiego oraz ludzi, którzy będą na pewno przyjeżdżać. Bo to będzie, jeśli to będzie centrum konferencyjne, jeżeli będzie służyło też teatrowi i koncertom elektrycznym, to zrobi się naprawdę piękne i ważne miejsce.
Mamy rok 50-lecia Filharmonii Kaliskiej, że to jest też zbudowanie odpowiedniej sali. No tak jest, że dzisiaj te budynki nowoczesne, one też są po prostu same w sobie są instrumentami. Nie? Znaczy, że to jest, wiadomo, że lepiej grać na dobrych instrumentach. Uważam też, miasto stanie się atrakcyjniejsze i to no, po prostu bardzo dobra inicjatywa.
O potrzebie nowej sali koncertowej mówił również dyrektor Filharmonii Kaliskiej.
Jestem naprawdę podekscytowany i szczęśliwy, że ta idea, która powstała w głowie pana prezydenta, się realizuje, że pan prezydent obiecał i dotrzymuje to słowo. Mam nadzieję, że będziemy mieli powodzenie w tym, bo to jest bardzo ważne, żeby to się udało. Naprawdę trzymam kciuki.
Na ukończeniu jest program funkcjonalno-użytkowy, który umożliwi procedowanie kolejnych etapów zadania.
Jedyną formą i jedyną możliwością w tej chwili zbudowania Filharmonii Kaliskiej jest po prostu zaciągnięcie kredytu, no to będziemy chcieli podjąć właśnie te Te ruchy zostanie powołana za zgodą Rady Miasta Kalisza spółka, która podejmie działania na podstawie programu funkcjonalno-użytkowego, który jest przygotowany, nad którym jeszcze w tej chwili między innymi tu z panem dyrektorem pracujemy, żeby go jeszcze bardziej uszczegółowić, tak żeby on jeszcze bardziej odpowiadał na te nasze potrzeby, bo decyzja rzeczywiście jest taka, no, że będziemy chcieli z tego dokumentu skorzystać. Także w tej chwili trwają intensywne prace, żeby nic nam nie umknęło.
Szacowane obecnie koszty inwestycji to około 200-250 milionów złotych. Pierwsze decyzje mogą zapaść najwcześniej podczas czerwcowej sesji.
Jak rozwijać i wspierać biznes w naszym regionie? O tym w gronie przedsiębiorców, samorządowców i przedstawicieli instytucji wspierających biznes rozmawiano w Kaliszu podczas Wielkopolskiego Forum Rozwoju Wielkopolski Wschodniej.
Forum z wielkopolskimi przedsiębiorcami i samorządowcami zorganizowała Łódzka Specjalna Strefa Ekonomiczna, dlatego że znaczenie kaliskiego i wielkopolskiego biznesu sięga daleko poza granice naszego województwa. Spotkanie odbyło się w odnowionym rektoracie Akademii Kaliskiej, bo to symbol kaliskiej zaradności i wielkopolskiej przedsiębiorczości.
Niedawno tutaj się przeprowadziliśmy, ale jesteśmy z tego dumni. Wyremontowaliśmy, pan prezydent mówił, stojący bezużytecznie od 2004 roku budynek, dzięki również wsparciu pana prezydenta, nie tylko organizacyjnemu, ale również finansowemu.
Przedstawiciele Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, samorządu kaliskiego i przedsiębiorców rozmawiali o współpracy między biznesem a samorządem. Rolą samorządu jest bowiem rozwój infrastruktury, która służy przedsiębiorcom, a oni, rozwijając swoją działalność, dokładają się w podatkach do wspólnego budżetu, tworząc też nowe miejsca pracy.
Musimy dostarczyć gaz, energię i wiele innych źródeł. A naszą rolą jest, żeby, proszę Państwa, budować i rozwijać tak ten przemysł, żeby go automatyzować, żeby była wielka, duża konkurencja, żebyśmy mieli przewagi konkurencyjne, żebyśmy mogli polskie produkty wysyłać na rynki zagraniczne, bo tylko i wyłącznie wtedy mamy zmniejszenie bezrobocia.
To jest taki trochę nasz priorytet, żeby łączyć właśnie, żeby samorządy dobrze współpracowały z biznesem, bo bez tego, i myślę, że pan prezes na pewno wie, bez tego ani samorząd, ani biznes nie będzie się rozwijał. Tam, gdzie jest sprawny, silny samorząd, tam też jest biznes, który się bardzo dynamicznie rozwija.
Przedsiębiorcy z Kalisza i Wielkopolski Południowej pozyskali dofinansowanie z sfery ekonomicznej na rozwój działalności. To pieniądze, które nie tylko wzmocnią ich kapitał, ale i cały region.
Bo to kolejne miliony wbudowane tutaj w nasz region, kolejne miejsca pracy, a szanowni Państwo, wszyscy doskonale wiemy, że my jedziemy trochę na jednym wózku, bo silny, bogaty region to również silny i bogaty samorząd, także Jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję za ten trud, który jako pracodawcy, jako przedsiębiorcy na co dzień wykonujecie, budując siłę naszego regionu.
Specjalne wyróżnienie, odznakę za zasługi dla rozwoju gospodarki Rzeczpospolitej Polskiej odebrał Jan Kolański, prezes zarządu Grupy Kolian.
Wielkopolska słynie z gospodarności, najlepiej pokazuje tu to przykład nagrodzonego dzisiaj prezesa Jana Kolańskiego, który przecież w Kaliszu, można powiedzieć, że tutaj zaczynał, a w tej chwili dowodzi, można powiedzieć, globalną firmą wielobranżową o międzynarodowym zasięgu. Także pewnie tych centrów dowodzenia Koliana jest pewnie kilka, ale zakładając, że to główne jest tam, gdzie śpi pan prezes, no to można powiedzieć, że w Kaliszu jest to centrum, bo pewnie w nocy też pan prezes o sprawach no, tych gospodarczych swojej firmy myśli. Także, szanowni państwo, ja bardzo dziękuję. Cieszę się, że kaliskie, nie tylko kaliskie firmy, ale firmy z regionu tutaj naszego, Wielkopolski Południowej, Wschodniej się rozwijają, bo to jest bardzo dobra decyzja również dla nas, dla samorządowców, bo każde wydane środki na nowe inwestycje to oprócz tego, że oczywiście również zasilają nasz budżet jako samorządu, to stwarzają również miejsca pracy i sprawiają, że ten region staje się jeszcze bardziej atrakcyjny.
Organizacja forum w Kaliszu to docenienie wkładu miasta w tworzenie klimatu przyjaznego dla biznesu.
Miasto pozyskało 300 tysięcy złotych na nowy plac zabaw, który powstanie przy żłobku numer 3. Dofinansowanie pochodzi z programu Aktywne Place Zabaw.
Żłobek nr 3 przy ulicy Bogumiła i Barbary w Kaliszu już wkrótce zyska nowoczesny, bezpieczny i kolorowy plac zabaw. Miasto otrzymało 300 tysięcy złotych dofinansowania w ramach programu Aktywne Place Zabaw, co pozwoliło rozpocząć przygotowania do realizacji inwestycji. Na terenie żłobka zdemontowano już część huśtawek i zużytych urządzeń, które ustąpią miejsca nowoczesnym i bardziej funkcjonalnym atrakcjom. Powstanie domek ogrodowy, zestaw zabawowy ze zjeżdżalniami, wieżami i tunelami oraz tablice sensoryczne. W piaskownicy pojawią się nowe zabawki, a obok placu zabaw staną namioty tipi, w których będą mogły bawić się dzieci. Przyznane dofinansowanie pozwala nie tylko wspierać rozwój infrastruktury rekreacyjnej, ale to przede wszystkim inwestycja w zdrowie i bezpieczeństwo dzieci, które będą mogły się bawić w jak najlepszych warunkach.
Wielkimi krokami zbliża się najbardziej radosne święto – Dzień Dziecka. Miasto jak co roku organizuje wielkie wydarzenie dla małych kaliszan.
1 czerwca to wyjątkowa data w kalendarzu, święto wszystkich dzieci. Z tej okazji miasto Kalisz zaprasza najmłodszych mieszkańców i ich rodziny na kolorowy, pełny radości Miejski Dzień Dziecka na Polach Marsowych. Wydarzenie rozpocznie się o godzinie 11 i potrwa do 15. Organizatorzy przygotowali mnóstwo atrakcji, które z pewnością wywołają uśmiech na twarzach dzieci i dorosłych. Zamki dmuchane, zjeżdżalnie i trampoliny, gry, konkursy i zabawy, animacje i warsztaty, bańki, piana party i rywalizacje sportowe. Nie zabraknie również stoisk służb mundurowych, które zaprezentują sprzęt i opowiedzą o swojej pracy, a wszystko to w przyjaznej, rodzinnej atmosferze. Podczas festynu odbędzie się także akcja krwiodawstwa, szansa, by pomóc innym i dać dobry przykład młodszym pokoleniom. Wstęp wolny.
A po Dniu Dziecka kolejny powód do świętowania. Już wkrótce Kalisz będzie obchodził swoje urodziny. 6 czerwca odbędzie się uroczysta sesja Rady Miasta, a tuż po niej, jak przed rokiem, zaplanowano wspólne świętowanie z mieszkańcami. Będą życzenia, symboliczny tort i wydarzenia towarzyszące, które po raz kolejny przypomną, jak dumnie bije serce naszego miasta w Polsce.
7 czerwca zapraszamy mieszkańców na festyn, który w tym roku będzie szczególnie miał na celu upamiętnienie wydarzeń sprzed ćwierćwiecza, a więc poszerzenie granic naszego miasta. 25 lat temu w granice Kalisza zostały włączone trzy sołectwa: Dobrzec, Sulisławice i Sulisławice Kolonia. I w czasie tego festynu będziemy przypominać właśnie te wydarzenia. Uhonorujemy mieszkańców tych sołectw, którzy szczególnie przyczynili się do tego, by granice miasta zostały poszerzone. Spotkamy się z uczestnikami, bohaterami tamtych dni. Przygotowujemy oczywiście festynowe atrakcje, a więc będą tutaj na rynku stanie scena, będą dwa koncerty, będzie orkiestra dęta, będzie też specjalna gwiazda, którą zaprosiliśmy na to wydarzenie. Będą stoiska koła gospodyń wiejskich. Kolejny raz zaprosimy mieszkańców na degustację tortu urodzinowego. Będą też stoiska edukacyjne promujące bezpieczeństwo przygotowane przez Urząd Miasta wspólnie z Państwową i Ochotniczą Strażą Pożarną. Serdecznie zapraszamy do udziału. Atrakcji będzie i niespodzianek całe mnóstwo. To wszystko odbędzie się tutaj na głównym rynku już 7 czerwca.
Poznaliśmy laureatów piątej edycji Akumulacji, czyli Kaliskiego Biennale Sztuki. Wczoraj wieczorem podczas uroczystej gali w Galerii Sztuki imienia Jana Tarasina rozstrzygnięto konkurs i wręczono nagrody i wyróżnienia.
Długo wyczekiwany finał kaliskich akumulacji odbył się w czwartek w Galerii Sztuki imienia Jana Tarasina. Różnorodne prace zgłoszone przez prawie 30 artystów, sięgające od malarstwa przez fotografię po rzeźbę, przyciągnęły wielu zainteresowanych.
Dzięki tym imprezom, nie tylko akumulacjom, ale wszystkim tym wydarzeniom kulturalnym, artystycznym, które w Kaliszu się odbywają, możemy sobie Powiedzieć, że jesteśmy miastem bogatym, nie tylko materialnie, ale również w tej sferze niematerialnej.
Piąta edycja akumulacji Kaliskiego Biennale Sztuki na wiele sposobów odwołuje się do koncepcji miejsca, a więc wycinka przestrzeni, które posiada swój kształt, swoje imię i jest naznaczone obecnością. Jest dostrzeżone, przegląda się w oku widza, by następnie uwolnić się spod jego przymkniętych powiek. To uwolnienie wydaje się nie mieć jasno wyznaczonych granic. Jest za każdym razem indywidualnie określane i negocjowane w ramach pola sztuki.
Łącznie przyznane zostało 6 wyróżnień oraz 3 nagrody regulaminowe. Nagrodę prezydenta miasta otrzymała Bianca Rolando za tryptyk malarski Powołanie. Ulubieńcem publiczności okrzyknięty został Michał Mąka i jego praca Dualizm, zaś nagrodę główną zdobyła Natalia Czarcińska za swoją książkę artystyczną pod tytułem Podręcznik nawigacji. Duża dowolność interpretacji wpłynęła na zamieszczone prace i ujawniła, jaka jest potęga ludzkiej kreatywności. Na wystawie nie można znaleźć bowiem dwóch podobnych do siebie prac, zarówno pod względem formy, jak i poruszanej tematyki. Można więc podziwiać wiele unikalnych przekazów, z których wszystkie są równie aktualne.
Ta różnorodność cieszy, ta różnorodność jest czymś naprawdę, naprawdę wyjątkowym, no bo ja wychodzę z takiego przynajmniej założenia, że dla mnie sztuka współczesna, czy to będzie z wykorzystaniem malarstwa, rzeźby, grafiki, fotografii, performance'u, sztuk wideo, to tak naprawdę nie jest istotne, to medium. Medium nie jest istotne, tylko istotne jest to, o czym osoby, które zajmują się daną sztuką, mówią i o czym nam opowiadają.
A ponieważ popularna tematyka w artystycznej dyskusji zmienia się na przestrzeni lat, Biennale pełni też funkcję swoistej kapsuły czasu.
To jest właśnie fantastyczne i to jest piękne w tej imprezie, że tych tematów jest mnóstwo i to, co również dzisiaj już było tutaj powiedziane, to jest taka stopklatka, można powiedzieć, socjologiczna tych wszystkich wydarzeń, które w tej chwili się dzieją i myślę, że tak na dobrą sprawę największą wartością tej imprezy będzie to, jak ona będzie trwała jeszcze przez kilkanaście, kilkadziesiąt lat, a my będziemy w stanie kiedyś cofnąć się i zobaczyć rzeczywiście, o czym dyskutowano, o czym myślano 10 lat temu w Kaliszu.
I to wszystko na dziś. Dziękuję Państwu za wspólny czas. Życzę udanego weekendu. Do zobaczenia.